Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zapraszam na przegląd rosyjskiej twórczości patriotycznej. Zobaczymy, co tak zwani rosyjscy korespondenci wojenni piszą w Telegramie. Jeśli Wam się taki format spodoba, to obejrzyjcie do końca, wtedy YouTube będzie wiedział, żeby pokazywać to innym. Ja będę widział dobre wyniki i zrobimy to po prostu jeszcze raz, a być może będziemy to robić regularnie. A zaczniemy sobie od kanału Reportior Filatow, który pokazuje nam materiał wideo, na którym ukraiński dron leci, manewruje i trafia cel. I potem pisze, a gdzie materiały wideo podobnych przelotów od naszych pilotów, tylko nie na poligonie, a na linii frontu. A takich lotów u nas nie ma. Tak, tak jako, że nie mamy bazy materialnej, czyli po prostu sprzętu, albo nasi piloci, operatorzy są tak wstydliwi, że nam tego nie pokazują. Cały nowy rodzaj wojsk ogłoszono u nas. Faktycznie w Federacji Rosyjskiej, podobnie jak w Ukrainie, tylko na długo później, ogłoszono powstanie osobnego rodzaju wojsk, wojsk dronowych. W Ukrainie to jest bardzo skuteczna formacja dowodzona przez Madziara. Na terenie Rosji to istnieje i w zasadzie, jak twierdzą korespondenci wojenni, na tym się to kończy. Czytamy dalej. Cały nowy typ wojsk ogłoszono, a w pasach leśnych manewrować możemy tylko na włóknie światłowodowym. Pozostałe drony F P V jak uderzały z rozpędu w ostatnim stadium lotu, tak ciągle wlatują. Już dwa lata. Czyli tutaj też rozwijmy to, jeśli Rosjanie lecą dronem, który jest sterowany za pośrednictwem włókna światłowodowego, to manewrują, a jeśli to jest klasyczny dron F P V sterowany radiowo, a po obu stronach linii frontu wciąż jest takich bardzo wiele, Nie będę tutaj udawał, że wiem, jakie są proporcje, ale jednak te światłowodowe nie są tanie, więc możliwe, że tych radiowych jest po prostu wciąż więcej. I jak tutaj się dowiadujemy, Ukraińcy potrafią takim dronem kierowanym radiowo manewrować nawet pomiędzy drzewami, a Rosjanie po prostu się rozpędzają takim dronem i uderzają jak się uda. Tutaj dodam od siebie, że precyzja trafienia jest głównym elementem, który sprawia, że drony są tak niebezpieczne, bo w przeciwieństwie do pocisku artyleryjskiego można ten lot skorygować nawet w ostatniej chwili i trafić prosto w ten punkt, gdzie operator chce trafić. Czytamy dalej. Drugie. Takie loty są możliwe przy obecności latającego retra- retranslatora, czyli przekaźnika. Po polsku chyba to słowo retranslator nie jest tak powszechne w tej formie, w tym znaczeniu. Chodzi po prostu o to, że drugi, często większy dron lata w powietrzu i jest przekaźnikiem sygnału. Operator na ziemi musi mieć połączenie z dronem, który lata gdzieś wysoko, a on już łączy się z tym dronem blisko ziemi. Czytamy dalej. To sprawia, że znika problem cienia radiowego i zapewnia poligonowe warunki operatorom Sił Zbrojnych Ukrainy na linii frontu. Ceną jest życie naszej piechoty. Oczywiście nie chcę tutaj przed Państwem roztaczać wizji, w której ukraińskie drony są niebezpieczne, a rosyjskie już nie. Ukraińscy żołnierze także niestety giną i są ranieni przez rosyjskie drony, ale tego typu wpisy pokazują, że wciąż Ukraina przynajmniej w niektórych miejscach zachowuje pewną technologiczną przewagę. Chociaż w momencie, w którym pojawiły się drony na włóknie światłowodowym, istniało poważne ryzyko, że Rosjanie im tę technologiczną przewagę ostatecznie odbiorą. Jednak póki co jeszcze to nie jest ten moment. Mamy tutaj kanał Kremliowska Tabakierka, to nie jest taki typowy Z Wojenkor, czyli korespondent wojenny Z, tylko taki kanał z rzekomymi kremlowskimi insidami, że Niby oni mają kontakty wewnątrz Kremla, w cerkwi prawosławnej. Dugina często wypowiedzi cytują. Można traktować to w pełni na poważnie i w pełni ufać. Można traktować to jak ciekawostkę, ale zobaczmy, co piszą. Putin rozkazał zrobić tak, żeby pilnie zakończyć uderzenia w rafinerię. Według danych źródeł w Ministerstwie Obrony taki rozkaz prezydent wydał, oddał kilka dni temu. To jest wpis, proszę Państwa, z osiemnastego jeszcze września. Dość stary, ale pomyślałem, że nie cytowałem go jeszcze, to warto tutaj go dlatego umieścić, że no widzimy, że się nie udało. Nijak i zupełnie sprostać temu zadaniu. Swoją drogą, jeśli kilka dni temu, w połowie września, to to i tak było półtora miesiąca po rozpoczęciu kolejnej kampanii uderzeń na rafinerię. Czytamy dalej, w Kremlu zostały te informacje potwierdzone. Uderzenia w rafinerię stały się bardzo poważnym problemem, z powodu którego cierpi gospodarka, na przykład w tej chwili podrożenie paliwa i zagrożenie wzrostu cen jest, prowadzi do mm, prawdopodobieństwa wprowadzenia kartek na produkty. To z kolei się nie sprawdziło. Tutaj cytowanie takiego starszego wpisu pozwala nam ocenić także i jego wiarygodność. To trzeba zatrzymać. I tutaj pojawiła się także informacja właśnie od Cerkwi Prawosławnej, wypowiedź jednego z przedstawicieli kontaktów tego kanału. Także znowu wróciliśmy do pomysłu, żeby przeprowadzić procesje krzyżowe na terenie rafinerii i innych ważnych dla Rosji i jej zwycięstwa obiektach. Takie rzeczy też w rosyjskim internecie się pojawiają. Tutaj mamy znacznie już świeższy materiał, czternastego października, i patrzymy dwóch majorów. Pisze o sytuacji także bezpośrednio związanej z atakami na rafinerię. Minął miesiąc, Putin podobno oddał rozkaz, żeby te ataki powstrzymać. Cerkiew rozważała marsze z krzyżem, to też okazało się pomysłem niewystarczającym. I tutaj kanał telegramowy dwóch majorów, jeden z tych większych, bardziej popularnych w środowisku tak zwanych zetników, czyli właśnie fanów wojny i Putina, pisze tak.
Łączność i współdziałanie. Wszyscy widzieli, że jak tylko zaczyna się dronowy nalot, wyłącza się internet mobilny. To faktycznie jest powszechne w tej chwili w Rosji zjawisko, które dodatkowo bardzo negatywnie wpływa na szereg różnych zjawisk w samej Rosji. Te ataki dronowe stały się powszechne, jak tylko się zaczynają, poszczególne regiony wyłączają internet i nagle przestają działać. Bankomaty, płatności kartą w sklepach niektórych, czasem też nawigacja ma problemy i ogólnie ludzie nie mogą korzystać z internetu w telefonie, no chyba że są w zasięgu Wi-Fi. Sami wiecie, jak często korzystacie z tego typu rozwiązania i jak może go brakować. Czytamy dalej. Według ocen naszych towarzyszy z równym powodzeniem można by próbować przeszkodzić dronom dzięki kolektywną, kolektywnym obrzędom religijnym. To jest piękne nawiązanie do tego wpisu, który mieliśmy przed chwilą. Oczywiście drony bardzo rzadko reagują na praktyki religijne. Nie chcę twierdzić, że to się nigdy nie zdarzyło, bo trudno byłoby mi udowodnić brak wpływu modlitwy na przelot drona, więc nie będę tak mówił, ale jednak jest to zjawisko raczej rzadkie. Więc on tu stwierdza, że odłączanie internetu też nie działa. Faktycznie były takie momenty, kiedy drony po obu stronach, te drony dalekiego zasięgu, wykorzystywały sieć komórkową do tego, by namierzać swoją pozycję i korygować lot. Ale od tego czasu minęło już wiele miesięcy, powstały kolejne warianty dronów po obu stronach. Obie strony się zaadaptowały, zauważyły, że przeciwnik wyłącza internet. To już po prostu nie wpływa korzystnie na obronę antydronową w stopniu, który by usprawiedliwiał niedogodności dla ludności i biznesu. Tak przynajmniej wynika z wpisu dwóch majorów i ja osobiście generalnie się z tym raczej mogę zgodzić. Nie widzę informacji, które by temu przeczyły. Czytamy dalej. A otóż organizacji łączności pomiędzy mobilnymi grupami ogniowymi wyłączenie internetu przeszkadza poważnie. Wojskowego internetu jeszcze nie stworzono. Starlinków na każdą pozycję nie wystarcza. I sieć mobilnych grup ogniowych staje się rozsypką indywidualnych punktów. Myślę, że tak bym to przetłumaczył. Nie, do, nie jest to dobre tłumaczenie, na pewno nie idealne. Można by powiedzieć, że archipelagiem niepołączonych ze sobą wysp, ale rozumiecie, o co chodzi tutaj. Po prostu zamiast spójnej sieci, spójnego systemu punktów ogniowych mamy, jak tutaj możemy przeczytać, każda grupa ogniowa w momencie ataku pracuje sama dla siebie, bez wiedzy o sytuacji operacyjnej. A przecież w obronie przed nalotami uczestniczą najróżniejsze ministerstwa, formacje, co tylko utrudnia sytuację. Tutaj dodałbym od siebie, mamy coraz więcej informacji o tym, że rosyjskie śmigłowce bojowe, zresztą tak samo jak na terenie Ukrainy, biorą udział w zestrzeliwaniu dronów, że pojawiają się samoloty, które się tym zajmują. I tutaj zaczyna być to zupełnie kluczowe, żeby te poszczególne formacje ze sobą się komunikowały, bo bez tego skończy się jak w przypadku samolotu nad Groznym. Mówię tutaj o tragedii azerskiego samolotu, który się niestety w wyniku braku rosyjskiej komunikacji rozbił. Oczywiście to była wielka tragedia. Jeśli rosyjski śmigłowiec bojowy zostanie w ten sam sposób zestrzelony, no tego już tragedią nie nazwę, bo sami wiecie dlaczego. Natomiast narzekają tutaj na dwie rzeczy. Po pierwsze, odłączanie internetu sprawia, że grupy ogniowe po prostu nie wiedzą, do kogo strzelają. Po drugie, pojawia się tu jeszcze głębszy problem. Okazuje się, że rosyjska armia wciąż nie jest w stanie swoim żołnierzom, nawet nie na froncie, tylko na głębokich tyłach, zapewnić bezpiecznej komunikacji. Oni się dalej komunikują przez internet, przez Telegrama, Discorda, WhatsAppa i tak dalej. Pewnie niedługo będą zmuszani do przechodzenia na ojczyźniany komunikator Max, ale zobaczymy, czy on będzie odpowiednio dobrze w ogóle działał. Kolejny wpis, tym razem Anastazja Kaszewarowa ostrzega, czytamy, według mojej informacji pod obserwacją naszych służb znajduje się około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu nazwisk. Ona tutaj pisze o korespondentach wojennych. Jakie prawne pretensje mają do tych ludzi? Przekazywanie niewiarygodnej i mm, zmanipulowanej informacji o stanie spraw na froncie, gospodarce, dyskredytacja sił zbrojnych, realna, to znaczy mm, świadome kłamstwa i wrzutki. Wrzutka, wbros, tutaj chodzi o takie świadome publikowanie informacji w celu sprowokowania jakiejś konkretnej reakcji. Kradzież pomocy humanitarnej, mm, przyswojenie sobie zebranych od ludzi pieniędzy, różne schematy oszustw przy pomocy dla specjalnej wojennej operacji, publikacja w ogólnym dostępie danych żołnierzy i danych oddziałów. Wygląda na to, jeśli te informacje są oczywiście prawdziwe, że Federacja Rosyjska szykuje jakiegoś rodzaju czystkę w środowisku, jak oni na nich mówią, sroćna zborsikaw. Sroćny zbor to jest mm, pilna zrzutka, tak dosłownie. To jest y, ta sama klasa ludzi, do których i, mm, zaliczam się ja po drugiej stronie barykady. To znaczy tam też są ludzie, którzy publikują różne materiały wideo, wpisy, informują o tym, co się dzieje na froncie, a przy okazji zbierają pieniądze i wysyłają pomoc na front osobiście lub nieosobiście, przy czym czasem przy tym robią dobry biznes. Tak się zdarza faktycznie i sam nie wiem, co jest lepsze. To, że rosyjskie państwo zacznie takich ludzi wsadzać do więzień, czy lepiej byłoby, żeby oni wciąż robili to, co robią. Trudno powiedzieć, bo część z nich pomaga zupełnie uczciwie. Tak jak my tutaj to robimy w Polsce. Z drugiej strony, więc jakby ich wsadzili, no to byłoby dobrze dla nas. Z drugiej strony ci, którzy robią to nieuczciwie, szkodzą i to też dobrze dla nas. No więc mamy tutaj pewnego rodzaju zagwozdkę. Tutaj z kolei mamy białoruskiego siłowika. Trudno to przetłumaczyć, silawik to jest dosłownie funkcjonariusz resortów siłowych. On się przedstawia jako białoruski, ale pisze bardzo dużo o sprawach rosyjskich i stwierdza on, że na kazachsko-rosyjskiej granicy już który to już tydzień są problemy z przejazdem ładunków. Faktycznie pojawiały się takie informacje od pewnego czasu, że utykają ciężarówki na granicy kazachsko-rosyjskiej, a to jest jedna z tras z Chin do europejskiej części Rosji. Potężne znaczenie ma ten transport na tej trasie. I tutaj czytamy, tam znajduje się ogromna liczba pomocy humanitarnej z Chin. Oczywiście można śmiało założyć, że pomoc humanitarna z Chin to na przykład elementy potrzebne do produkcji dronów, same drony i tak dalej. Więc no, to nie jest tylko pomoc humanitarna w takim klasycznym sensie koce i kasza, tylko też sprzęt zupełnie bojowy. Czytamy dalej. Humanitarki z Chin, w tym też mojej, czyli tej, którą on zamówił, kupił. Przyczyny mm, tego, że wszystko tam stoi, mnie, mm, o, mnie je wyjawili w cztery oczy, ale to nie jest do końca publiczna informacja. Jeśli w najbliższym czasie problem nie zostanie rozwiązany, to będzie bardzo, ale to bardzo smutno. Tutaj pozostaje wyrazić nadzieję, że faktycznie problem nie zostanie rozwiązany. To jest piętnastego października, wtedy został opublikowany ten wpis i mam nadzieję, że sytuacja się nie rozwiąże. To by bardzo pomogło. Karetka to u mnie, bo jakże byłoby inaczej. I tutaj na sam koniec Pazywnoj Leon. Wczoraj pojawiła się informacja o kolejnym mięsnym szturmie z naszej strony. Niestety potwierdzona. Nasi honorowi dowódcy, podobny mm, naszych honorowych dowódców niczego nie uczyły podobne działania pod Uchledarem, Wuchledarem po ukraińsku, Awdijewką i tak dalej. Jaki jest efekt straty? Dziesiątki dwusetnych i siedemnaście jednostek sprzętu. Odpowiadać za to ktoś będzie, brzydkie słowo, czy nie? Dwa znaki zapytania. No, klasyczna sytuacja, niestety dla nich, a na szczęście dla nas, faktycznie wygląda na to, że rosyjskie dowództwo się nie chce niczego nauczyć. I tak jak wysyłali kolumny sprzętu i setki żołnierzy do szturmów przez ostatnie prawie cztery lata, tak robią to dalej. W ten sposób udało im się zdobyć w ostatnich miesiącach mniej niż procent terenu Ukrainy i stracić przynajmniej dziesiątki tysięcy żołnierzy. Donald Trump mówi już o półtora miliona zabitych i ciężko rannych, choć akurat on nie jest najbardziej wiarygodnym źródłem.
I teraz obserwujemy kolejną aktywizację i znowu szturmy, szturmy i szturmy. Kolumny pancerne jedna za drugą. I możemy tylko liczyć na to, że Ukraińcom nie braknie dronów, granatów moździerzowych i pocisków artyleryjskich, żeby dalej zadawać te straty tak długo, aż ta wojna stanie się dla Rosji i Rosjan zbyt bolesna. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. To już wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz dajcie znać, jak Wam się podoba taki format. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.